Słuchajcie, no to jeszcze teraz będę godał znowu o mojej Hanuś, ale będę ją chwalił. Powiem wam, naprawdę chcę ją pochwalić. Moja Hanuś zaczęła się odchudzać. A, zaczęła się odchudzać, bo już jej nawet w dżinsach łoczka leciały. Ona kiedyś była fanką Gesslerowej, ale teraz jest fanką Chodakowskiej. Ćwiczy z nią przed telewizorem, tylko ona z tą Chodakowską ćwiczy, a jej w ogóle nie rozumie. Bo Chodakowsko godo, że w ćwiczeniach najważniejsze jest powtarzanie. I moja Hanuś stoi przed telewizorem i powtarza. Schudnę, schudnę, schudnę. To jest bardzo sobie wzięła do serca słowa Chodakowskiej, żeby nie żreć po 18. Dlatego złapałem ją przy lodówce o 2 w nocy. Też ćwiczyła, robiła tak drzwiami od lodówki. Raz, dwa, trzy, powtórzenie, raz, dwa, trzy, powtórzenie. Słuchajcie, jej tak od tego odchudzania odbijo, że ja ostatnio jej powiedziałem, Hanuś, słuchaj, tobie tak od tego odchudzania odbijo, może ty zeżrij jakiego hamburgera. Ona gada, nie, bo Chodakowsko godo, że człowiek jest tym, co zje. Hanuś, głupota, no. Aby tak było, to ty, żebyś była chudo, musiałabyś zeżryć Anię Rubik. Słuchajcie, ona nawet w ramach tego odchudzania zaczęła jeździć do lekarza. Ten jej tabletki na odchudzanie przepisuje, a ona się nie umie tym najeść. Ona godo, że te tabletki na odchudzanie nie pomagają, bo ona ma słabą wchłanialność. A ja godą, Hanuś, to zacznij przyjmować w copkach. Od zadku, bo widać, że zadek ci lepiej chłonie. A ten lekarz głupek jeszcze kozał jej pić dużo zielonej herbaty i zielonej kawy. Głupota. A ja jej godą, Hanuś, nażryj się zielonej kiełbasy i popij kwaśnym mlekiem. Będziesz miała taki katarzis, takie oczyszczenie. Przy dobrych wiatrach ze zadku 5 kilo ci urwie. Ale powiem wam, nie ino moja Hanuś przy sobie majstruje. Ostatnio do mojej Hanuś przyszła Jaguś, taka jej przyjaciółka. Słuchajcie, zarycano, opuchnięto, wygląda jak ofiara przemocy. Ja mówię, Jezusicku, no chłop, który jej to zrobił, to pierun okropny. I ona tak rycała. Mi się tak zol zrobiło, tak podszedłem. Jezusicku, Jaguś, kto ci to zrobił? A ona tam... Mówi, Jezusicku, Jaguś, nie ryc, godej, kto ci to zrobił. Wezmę ciupagę łebu rąbię. Ona... Botoks! Jaguś, a kto to jest botoks? A ona mi goda, że to taki zabieg upiększający. O Jezusicku, to będziesz musiała iść do reklamacji. Bo z tymi ustami dostaniesz robotę ino w oceanarium. Się takie miała wuwuzele. I ja wtedy dopiero się zorientowałem, że ja pełno teraz widzę ofiar tego botoksu, słuchajcie. Chodzą baby takie porobione. Tu mają takie wyrzeźbione, naciągnięte policzka. Usta takie wywalone, jakby całe życie z gwinta piły. Oczy wyczyszczone i idzie zdziwiono.
Ludzie, ludzie, ja zacząłem czytać, co to jest botoks. Wiecie, co to jest botoks? Chłopy, do was go, możecie nie wiedzieć. Botoks to jest jad kiełbasiany, który se baby do gęby wszczykują, bo to ładnie paraliżuje twarz. I to kosztuje 2000 złotych. No głupota. To nie taniej by było kupić pęto kiełbasy, 2 litry wódki? Tyś ładnie paraliżuje twarz. Niejednemu chłopu na grillu sparaliżowało i miał ślinotę. Ale słuchajcie, ludzie, ja zacząłem o tym syćkim czytać, to jest nic, to nie tylko ten botoks. Baby teraz se robią silikon do pysku, do dupy, do cycków. Słuchajcie, ja myślałem, że to jest do okien. A robią se permanentny makijaż, doklejają se rzęsy, doklejają se pazury. Przecież chłop jak chce mieć długie pazury, to ich nie obgryzą. A one doklejają i jeszcze płacą za to pieniądze. A to, co już nie mogłem uwierzyć, słuchajcie, ludziska, baby teraz doklejają se włosy. Docepiają sobie na ringach, relingach, ja nie wiem, ja się nie znam. Słuchajcie, a takie coś prowadzi do nieszczęścia. Mój kolega przez coś takiego babę stracił. Słuchajcie, brał ją od zadku. To nie ma się co śmiać, to trzeba spróbować. I słuchajcie, on ją brał od zadku, brał ją od zadku i jemu było dobrze. Ale to wiadomo, chłopu zawsze jest dobrze. Ale słuchajcie, jej było dobrze. Jej było tak pieruńsko dobrze. Ona się chyba też tych 50 twarzy Greya naoglądała. I tak odwróciła do niego łeb i powiedziała: złap mnie za włosy i pociąg. I słuchajcie, on ją złapał, pociągnął, ale ona miała te włosy doklejane. Słuchajcie, jak to syćko puściło, jak ona ryjem dupła w meble. Nos złamany po miłości. Kobitki, nie idźcie tą drogą. My was kochamy takie, jakie jesteście. A to, co się teraz dzieje, to jest jakiś pieprzony wyścig zbrojeń. A patrzcie, a chłopy się nie odchudzają. Chłop albo ma kaloryfer, albo ma bojler. Ja mam bojler. To tyś kaloryfer ino zapowietrzony. A patrzcie, a chłopy też nic nie łykają. A nie, ostatnio zrobiła się pieruńsko moda. Pełno w radiu i w telewizorze reklam środków na potencję dla chłopów. Chłopy, łykocie? Co ja sam łykom? Pełno jest reklam, znaczy, że jest zapotrzebowanie. Ale najmodniejsza reklama kiedyś była Braveran. Kojarzy ta? Baba tak.
Ty tego nie łykaj, bo w nocy będziesz stowała. Nie, ale słuchajcie, ta reklama tego Braveranu była tako fajno, bo to leciało w dzień i w nocy. No i żeby się dziecioki nie kapły, to była taka reklama z podtekstem, nie? Że siedzi para przy ognisku i ty lektor tak do: jeśli ci konar nie płonie, weź Braveran. Po Braveranie efekt można zawołanie. Słuchajcie, ja mam tak głupiego sąsiada, że tej reklamy nie zrozumiał i kupuje ten Braveran, żeby grilla rozpolić. No idiota. A druga reklama tego Braveranu była taka: jeśli wiatr nie wieje i żagiel nie stoi, weź Braveran i wal do apteki. <laughs> Ale najgłupsze było to, że na koniec tej reklamy lektor godał: zażyj na godzinę przed stosunkiem. To ja się pytam, ludzie, wiecie, kiedy to jest? Bo ja nie wiem i się zastanawiam, co ja mam iść do swojej baby i powiedzieć: Hanuś, za ile będziemy się heblować? No ale gody godzina dwie, bo się muszę nastroić. Albo wyobraźcie sobie, że ja zaryzykuję, ten Braveran łyknę, a ona przyjdzie za wcześnie. Hanuś, jeszcze nie, 20 minut poczekaj. Jeszcze cały nie płonę. Albo wyobraźcie sobie taką tragedię, że ten Braveran łyknie stary kawaler i poleci na zabawę i do godziny nic nie upoluje. A żagiel stoi! Będzie musiał sam zwijać ręcznie. Hej!